Dziękuję bardzo. Pan poseł Robert Telus, Prawo i Sprawiedliwość.
Panie Marszałku, Wysoki Sejmie, Panie Ministrze. Przysłuchuję się tej debacie i nie mogę wyjść z podziwu. Dlaczego posłowie Platformy Obywatelskiej i PSL-u, i w tej chwili dołączyli do niej inni, tak oderwali się od rzeczywistości? Dlaczego posłowie Platformy Obywatelskiej, ale przede wszystkim PSL-u, których ten problem szczególnie dotyczy, bo dotyczy szczególnie mieszkańców wsi, nie wsłuchują się w to, co mówią mieszkańcy wsi? Drodzy Państwo, było tu podane, ponad 500 miejscowości protestuje. Problem dotyczy wiele tysięcy osób. I posłowie Platformy Obywatelskiej mówią, że nie ma problemu. Pani poseł sprawozdawca mówi, że projekt jest zły, że ma błędy. A dlaczego, drodzy Państwo posłowie, nie zaproponowaliście nic lepszego? Dlaczego nie zaproponowaliście zmian, o których mówicie, że są błędne? Tylko krytykujecie w czambuł, chcecie to po prostu odrzucić. Czy nie jest to działanie, pani poseł, różnych sił lobbystycznych? Bo ja mam wrażenie, że powtarza się znów działalność Mira, Zbycha i innych. Pani poseł, jeżeli mówimy o ludziach, możecie się oderwać od rzeczywistości, ale dlaczego nie słuchacie swojego ministra, swojego ministerstwa?
Pani poseł, połączył tabel z nim.
Mam tutaj dokument z 27 lutego, pismo z Ministerstwa Zdrowia i tutaj w tym dokumencie jest wyliczone wiele chorób, które powodują wiatraki. I w tym dokumencie, pani poseł, jest zapis. Odległość nie może być mniejsza niż 2 do 4 kilometrów.
Macie
To czy ta propozycja 3 kilometrów jest oderwana od rzeczywistości? Pani poseł, ja proponuję państwu wyjść do ludzi, porozmawiać z ludźmi. Ja tak zrobiłem. Pojechałem do miejscowości, gdzie wiatraki stoją. Poszedłem od domu do domu, z ludźmi rozmawiałem. I znam opinię tych ludzi. Wiem, jak ci ludzie cierpią. Wiem, jak ci ludzie narzekają. Kobieta z płaczem w oczach mówiła: panie pośle, niech nam pan pomoże, bo moje dzieci od czasu, kiedy postawiono mi tu wiatrak, nie śpią. A postawiono jej wiatrak 700 metrów. Nie 400, nie 300, jak stawiają.
Nie mamy oświadczeń.
Dlaczego, drodzy państwo posłowie, oderwaliście się od rzeczywistości? Dziękuję bardzo.
Dziękuję.